Nie masz w kieszeni gdzieś atomówki? Weź pierdolnij, bo do domu zakocham.
Osoba wysiadła i chyba jest uzbrojona.
Masz. Axel, masz Wiktora? To weź obserwuj tego pacjenta, Maras, ty też.
Okej.
Jak wysiądzie i ma broń, to od razu dawać temu bruchowi na 50, żeby go rozjebał.
Okej.
Chwilowo Maras przejmie, ja wracam za 30 sekund, muszę się odlać.
Maras, jak się czujesz po awansie?
Teraz jest zbyt ważny, żeby ci odpowiedzieć.
Już układa plan, jak przejąć władzę nad Wielką Brytanią.
Mam w celowniku tego pacjenta w samochodzie.
Tak nie wiadomo, z jakim nastawieniem do nas podchodzi.
Mamy oczekiwać.
Obserwujemy ten pojazd, jest jeden kontakt, w nim czekamy, aż wyjdzie, sprawdzić, czy ma broń. Odbiór.
Nie saperów tam myśli.
Alf 1 przy. Mamy oddać jeden strzał ostrzegawczy w silnik, jak wyjdzie, będzie miał broń, to niszczyć. Maras. Czekasz?
Maras! Axel dostał rozkaz, że mamy ostrzegawczy puścić w silnik, jeżeli wyjdzie z bronią, to mamy likwidować.
Dobra, jestem.
Słyszałem.
Jestem, zmiany jakieś?
Możecie nie robić trzęsienia ziemi.
Silnik dać, jak wysiądzie i będzie miał broń, likwidować.
Ostrzegawczego nie dawać, jak wysiądzie, będzie miał broń, po prostu go zabić.
Ostrzegawcze z lawą.
Ale w silnik, żeby wysiadł. Ja będę w koło.
Janki?
Jestem.
Jebnij mu silnik.
Przyjąłem, strzelam.
Derek ma dobry głos na tym megafonie.
To był Dragunow?
No.
Nie, to był L-115.
A weź w koło.
No póła.
Nie ma.
Nic nie widać, że ma.
No samochód można zjebać.
Zniszczyliście mu cały wyrobek życiowy.
Wysiadł pojazdu, nie ma.
Nie, jaki też
Ruch.
Straszył się uciekł.
Fakt to jaki.
No zwalili mu koło.
Dał za ten samochód
Na przyszłość, coś do was podejdzie, jakiś cywilny kontakt, nie bliżej niż 50 metrów. Jeżeli podejdzie, będzie chciał podejść bliżej, strzelać pod nogi. Jeżeli nie ucieknie, zabić. To samo z samochodem. Nie podpuszczać bliżej.
Przyjął.
Mamy się ustawić w kolumnie.
To Messi wskakujemy.
Dobra, pakujemy się.
Dobrze.
Druh mógł
Teraz zobaczymy, jak z użyciem biegu wstecznego. Messi.
Patrz w lusterko.
Brawo!
To nie handli, mam wszystko widzę do tyłu.
Stój. Stój! Ustaw się za. No kurwa Messi.
No czekaj, wyprzedzą nas. No.
Druh mógł dać ostrzegawczego z 50 w ten pojazd.
W głowę to. Żeby mi nic do głowy nie przyszło czasem.
Ostrzegawczy z 50 w głowie, żeby sobie nie myślał. <laughs> Że jest taki
Dokładnie.
Przyjął, dołączamy.
Czy to miejscowość na wprost jest już czysta?
A to jest Al-Qaida.
Ja myślałem, że ze wzgórza mogą ściągnąć.
Wyskakujemy, pilnujemy na 330. Wykonamy.
Ja się bardzo chętnie z Jankiem bym zamienił.
<laughs> To idź tak na krzywy ryj i się potarguj z nim.
To jest dozwolone?
<laughs>
Sprawdzisz.
Właśnie.
Janki, chcesz KMA?
Zachód. Bierzemy zachód. Bierzemy zachód. Jeszcze raz. Uwaga, uwaga, bierzemy zachód. Że tak to powiem.
Zachód teraz.
Takie zalecenie. Tak, zachód. Tutaj patrzymy się. Jakby ktoś tam sylwetka ciemna z tego, coś zachodzące czy wschodzące?
Pod tą górę to ja tyle widzę, że...
Zachodzące słońce. Jakby jakaś sylwetka z kałaszem się wyłoniła, to strzelamy, no. Jest oczywiście wyjebane.
Jezus.
Banita. Anarchia.
Buntownik.
Właśnie.
Fucking nowa.
Zapytaj.
Nie bój się, Messi, nikt ci nie wsiądzie tutaj, kurwa, na kierowcę. No okej,
To jest mój handover.
To handover.
To jest mój handover offender.
Offender.
Wiesz, to nie jest żaden defender, defensywny, to jest offender, on jest ofensywny.
Kurwa, ten agresywny, kurwa, styl to widać, nie?
Styl życia gnojek.
Miejscowości nic nie znalazłem.
Po wschodzie przeszli?
No właśnie.
Nie wiem.
No zapytaj się, czy wschód jest sprawdzony.
A czy wschód jest sprawdzony? Bo my nie sprawdzaliśmy.
2 godziny później.
Fioletowo.
Panowie, podnieść spluwki i szukamy.
Tylko uważajcie na pułapki, jakby co.
Czego?
Nie wiem czego.
Wchodzę od drugiej strony budynku.
O kurwa!
Uzbrojony kontakt był i jest chyba dużo więcej.
Chodzę za tobą.
Swój.
Uzbrojony był na schodach, wchodzę dalej, przeładuję.
Słuchaj, jakieś kontakty były tutaj w budynku, eliminuję.
Co jest?
Żyjecie?
Tak?
Tak, tak.
Cały góra czysta.
Dobrze, Messi.
Okej, zabezpieczajcie tam, idziemy z Messim do innego budynku.
To pastuchy pieprzone.
Słuchajcie chłopaki, jak wyjdziecie z tego to na 30 macie jeszcze budynek, sprawdźcie.
Na 120 jeszcze jest.
Co to było? Dobra, ja lecę na 120. Boże, na 20.
Lecę z tobą.
Ja wchodzę.
Ubezpieczam.
Wchodzę na prawo.
Ja na lewo.
Czysto.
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 Ust.
A właśnie, tak mi się zdawało, że to jeszcze jest skrzynka, ja pierdolę.
W środku czysto?
Tak. To wysadzaj.
Messi, tam jest czysto już!
A tak sobie poszedłem sprawdzić.
To jest Messi, tego nie ogarniesz.
Okej, słuchaj, były kontakty pochowane, żywe w budynkach, miały kałachy i znaleźliśmy jeszcze jedną skrzynkę.
Już mi dupę obgadujecie. Ja za dowódcą szedłem.
Ej, nic nie strzeliłem.
Ładunki? AC4 podstawiam. Dobra?
A co w środku?
No co chcesz na pustą skrzynię C4 marnować?
Skrzynka to skrzynka, no.
Nie no, była skas. Idziemy Podłóż na
Skrzynka jest skrzynka.
No to podłóż jeden, bo szkoda ci.
zapalnik i idziemy.
Chyba, że to i tak jest takie słabe.
A ten budynek na dole sprawdzony?
A ile masz? Dużo masz tych czwórek czy mało?
6 mam. A jeszcze
A ten budynek na dole?
Postaw dwie.
Ten budynek na dole.
To postaw dwie.
No właśnie.
Nie musisz uzbrajać tego.
Idźcie sprawdzić.
Idziemy.
Chodź.
Tak, przyjąłem się. Chłopaki, idziemy!
A ten budynek?
To sprawdź jeszcze go.
Dobra. Uwaga, wybuch, uwaga, wybuch.
Czekaj, nie! Chodź tutaj, wyjdź. Chodź do mnie.
Do ścianki
Co jest?
Saperze.
Snajperko?
Ruch.
No to
Chodź.
Dobra.
Słyszysz mnie? Chodź.
Jak stracę zasięg, to ci powiem.
Dobrze.
Straciłem zasięg. Tutaj
Tak? No to podejdź i wyjeb.
Dobra, uwaga, wybuch, uwaga, wybuch, uwaga, wybuch.
Jep.
Czekaj, sprawdzę.
Uważaj, bo ze skrzynek
On żyje.
Po co czwórki nie zadziała?
On żyje, to jest wróg czy to jest kto?
Partyzant.
To cała jeszcze stoi. To nie, a zniszczyliście go? Nie.
No żyje.
Zostawić go, ja rozbroiłem go, zostawić go. Chuj wie, czy to partyzant, czy to człowiek.
Rozbroiłeś to chyba?
Masz saczele?
Mam właśnie jeden saczel.
Włożyłeś go tam?
Nie.
No to idź go włóż tam.
O.
Będzie ogień.
Ja druga posłaniam.
Dobra, reszta wesoło pilnujemy, kurwa, wiochy. Na wiochy pilnujcie.
To mi się biegają jakieś tam.
Tutaj sprawdzone, nie?
Tak, sprawdzone czysto.
Nic nie może. Ile tam było w tym wysokim budynku, gdzie strzelaliście?
Dwóch.
Okej.
Dobra. Powinno jebnąć.
Chodź, idziemy, idziemy wszyscy.
Kobieta jakaś tu idzie.
Pół minuty. Jak stracił zasięg, to mów.
To jest. Jeszcze mam, spokojnie.
O, nie dobiegniemy do tych drzewek, jak się skończy.
Zawsze dobiegliśmy do drzewek, partyzant to rozbroił.
<laughs>
Dobra.
Jak masz?
Mam dalej, spokojnie.
Dobrze, to już możesz wysadzać.
Dobra.
Uwaga, będzie wysadzać.
Uwaga, wybuch, uwaga, wybuch, uwaga, wybuch.
Gdzie bum?
Bum!
Och, takie fajerwerki.
Ech.
Oby tym razem wam się udało.
Jebło, jebło.
Wy chłopaki, budujcie się na pojazd i idziemy.
Ruch melduje się.
Maras.
Tak?
Wszystko?
Wszystko. Było tam dwóch kolesi żywych i byli pochowani.
Trzech chyba, że... Bo ten jeden
No to trzech.
A ten budynek u podnóża sprawdziliście?
Tak.
Też?
Tak.
Axel, na razie skrzynki wysadzone, pakujemy się.
Kurczę, druh nie zapytał.
Co?
O co?
<laughs> Zamianę.
Ja na sekundkę odpłynę.
Co to było?
Co się stało?
Ajdik pewnie.
Gdzie to? Bo ja nie mam...
Na wprost.
Przeżył.
O kurna.
Wysiadamy?
Czekaj, czekaj, ja mam taki lag. Ale tu kurwa lagownia jest. Nie, nie ruszaj kurwa. Nie ruszaj, nie ruszaj kurwa za dużo. Jak zjedziesz na pobocze i nas wyjebie, to będzie źle. Ale lagownia. Boże, czekaj, ja na razie tego nie mogę w ogóle się ruszać. To GBU wyjebało.
Powinniśmy może osłaniać dookoła, czy nie?
Nasz wóz pancerny Edik wywalił, ale
Z wozu. Z wozu wyłazić
Uszkodzony chyba.
Z wozu i prawą stronę do GBU. Ale lagownia.
Zoltan.
Tak?
Radziłbym spieszyć piechotę i sprawdzić tą wioskę przy bo widzę tam jakąś wyjówkę Urala. I mogą być jeszcze ID.
Wiecie,
Znaczy najpierw sprawdzić, później przejechać.
O,
Bo mieliśmy teraz zajebistego faktu.
No i to jak?
Już lepiej, Maras?
Boże.
Jeszcze minus stan lękowy.
Nie, ja tu kurwa już mi chyba nie minie, powiem ci. Nie.
Flash?
Zrób to, co trzeba zrobić w tym momencie. Messi przejmie.
Osti,
Kurwa no. Jak to się robi to flush?
znajdę cię.
Chyba Ctrl minus, coś takiego i flush.
Ale nie wpisywał się wcześniej.
No nie, zabiję. Szybę mi w handoverze wybiję.